Serdecznie witam, moi najdrożsi ludzie, moi kochani widzowie, słuchajcie. Ja nagrałem króciutkie wideo wczoraj, no miałem dwa nagrane, ale wyrzucili mnie z kasyna, bo nie można tam nagrywać. To nagrałem takie przy wyjściu, tylko troszeczkę, parę minutek, no bo wyjechałem, żeby spędzić dzień poza domem i pojechaliśmy tutaj do Virginii. To jest ode mnie jakieś półtorej godziny do kasyna. No po prostu, no tak, zobaczyć. A pytanie było od jednego z widzów, no jaki ten system jest do obstawiania w ruletkę. Więc bazowany na tym pytaniu taki cały będzie króciutki filmik, gdzie już kiedyś chyba nagrywałem a propos jeżdżenia po kasynach i w jaki sposób obstawiałem, czy próbowałem wygrać z kasynem, czy to w ogóle jest możliwe, prawda? Chyba <laughs> najważniejsze jest wiedzieć, że <laughs> oni zawsze są wygrani. <laughs> To trzeba założyć <laughs> no, taką regułę, że jednak kasyno po to jest w interesie i po to otwiera drzwi, żeby na was zarobić, a nie żeby wam dać wygrać. Więc oni mają bardzo duże środki zainwestowane, nie tylko pieniężne, jeżeli chodzi o otworzenie kasyna, no ale także w tą obsługę kasyna, żeby wam się nie udało, a żeby im się udało. No i stąd właśnie przychodzą te różne czy regulacje, czy po prostu obserwowanie graczy, no żeby ktoś nie oszukał, no albo żeby ktoś nie wygrywał. Więc <laughs> przy tej porannej kawce chciałem ostrzec was wszystkich przed hazardem. Jest to obrzydliwy nałóg. <laughs> Nawet ten, który by się wydawało, że jest na małą skalę, jest okrutny i potrafi was no, wyczyścić naprawdę z pieniędzy. No naprawdę może przynieść bardzo złe skutki, kiedy spróbujecie raz, no i zazwyczaj takie jest szczęście tego, co zaczyna, że pierwszy raz możecie wygrać, a potem już nie, a potem po prostu będzie was, tak jak ten w zlewie, ten <laughs> ściek <laughs> wciągał pieniążki bez żadnych rezultatów. Ostrzegam przed tym. Bardzo, bardzo wielu widziałem ludzi, którzy nie mogli odejść na przykład od zdrapek czy od kupowania biletów na loterii, które uważam całkowicie za bezsensowne i bezużyteczne. Jest to naprawdę, nawet gdybyście wygrali ten milion czy 10, to zazwyczaj przynosi nieszczęście tym, którzy są nieprzygotowani, aby wygrać dużą sumę. No taki wstęp muszę wam dać, bo <laughs> takie jest moje zapatrywanie ogólnie na obstawianie czegokolwiek. No jest olbrzymia przyjemność, bardzo lubię na przykład na wyścigach konnych obstawiać, bo jest dużo emocji, no i jest fajnie popatrzeć, jak te koniki się tam ścigają. Jest, tak jak mówię, w kasynie, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli dacie sobie radę, żeby no coś chociaż uszczknąć więcej od nich niż tam się włoży, to jest niesamowita satysfakcja. No i opowiem wam o tych moich próbach I tym systemie takim bardzo prostym, niemalże trywialnym, no jak z nimi wygrać. Zacznę od tego, że oni wiedzą o tych wszystkich systemach i oni mają zabezpieczenia, które się zmieniają. Ten system pierwszy raz próbowałem zastosować z moim bratem, będąc w Atlantic City. To jeszcze były przełom lat 80. i 90., więc już no, nie mieliśmy dużej gotówki wtedy, więc złożyliśmy wszystko naszą gotówkę razem, żeby dać radę ten system wprowadzić w życie, bo na czym to polega? No bardzo prosta, bardzo prosta metoda. Polega na tym, że po prostu gramy tylko na czarne albo czerwone, albo na te numery parzyste albo nieparzyste, gdzie jest największa szansa otrzymania zwrotu waszej inwestycji. No i musicie wybrać takie kasyno, gdzie ma tylko jedno zielone zero, bo jak jest jedno, jak są dwa zielone, no to ich szanse no, zwiększają się dużo bardziej, żebyście wy przegrali. Teraz coraz ciężej znaleźć takich kasyn, żeby było tylko jedno zielone zero. W tym, co byłem dopiero kilka dni temu, no mieli niestety dwa te zielone, podwójne zero i zero, czyli dwie zielone do ekstra te no, szanse dla kasyna, żeby wam zabrać pieniążki. No mimo wszystko mi się udało. Jak mi się udało, powiem wam, jaki to jest system w ten sposób, że bierzemy taki stół, który ma jak największy limit do góry, a jak najmniejszy na dole, czyli wasza stawka pierwsza powinna być jak najmniejsza. W tamtych czasach chyba żeśmy znaleźli 5-dolarowe, a ta górna była chyba 500, więc jeżeli przegracie te 5 dolarów, prawda, to stawiacie 10. Jak przegracie drugi raz 10, to stawiacie 20. Jak przegracie drugi raz 20, to stawiacie 40. Jeżeli wygracie, no to 40 chowacie z powrotem, to są te wasze odegrane pieniądze i znowu zaczynacie od 5. Jeżeli wygracie za pierwszym razem, powiedzmy te 5 dolarów, to od razu je chowacie i cały czas obstawiacie te 5 non-stop, dokąd nie po prostu takimi piątkami nie nazbieracie dużej wygranej. Jest to monotonne, nudne, ale jest skuteczne. Więc co kasyna w tamtych latach 80., 90. robiły? Bardzo szybko, ale to bardzo szybko taki człowiek, który obserwuje to albo z kamery, albo który stoi za stołem, bo nie krupier się tym nie interesuje, jest od tego specjalny człowiek, który patrzy na to, jak obstawiacie, więc oni automatycznie zmieniają limity na stole. Wiemy to, bo z bratem żeśmy przeszli chyba przez 4 kasyna pod rząd, próbując tego systemu i za każdym razem był taki sam rezultat. Jak tylko zobaczyli, że obstawiacie podwójnie, kiedy przegracie, a wycofujecie się, kiedy wygracie, No to zmieniają te limity, że ten niski się raptem robi bardzo duży, mogą go zwiększyć na 20 z 5 albo na 100 dolarów, a górny mogą obniżyć i wtedy, jeżeli przegracie, nie macie tej szansy, żeby się odegrać. No i w ten sposób te kasyno kiedyś tym zielonym zerem was zawsze położy na łopatki. No co tu dużo mówić, od tego są, żeby wygrywać, więc system jest bardzo dobry. Tak jak mówię, wtedy w Atlantic City nam się nie udało z kilku względów. Po pierwsze, nie było dużego ruchu, także w każdym kasynie, w którym byliśmy, ten stół był bardzo rzadko obsadzony, czyli zwracali na nas uwagę od razu, bo po prostu byliśmy albo sami, albo dwie, trzy osoby tylko przy stole, więc było widać, co my robimy i nie mieliśmy nawet 10-15 minut, żeby cokolwiek zarobić, bo tamten szef <laughs> czułym okiem nas obejrzał i było po ptaszkach, i było po zabawie i musieliśmy iść dalej. No przez te lata, wiecie, jeździłem do Las Vegas i zaglądałem do różnych kasyn. Jeszcze raz chciałem podkreślić, że w moim wypadku to jest czysto w takiej intencji rozrywkowej. W latach 80. i 90., kiedy jeździłem często, jeździliśmy tam zazwyczaj z żoną, gdyż były takie lounges, czyli takie miejsca, gdzie można było sobie usiąść, zamówić jakiegoś coś do picia, zazwyczaj alkoholowego. I przy takim jednym drineczku, przy takim jakiejś tam rozrzedzonej wódeczce czy czymś słodkim, zawsze była na żywo muzyka, zawsze był jakiś albo taki człowiek, który tam śpiewał, albo grał, albo nawet cały zespół i to nic nie kosztowało, bo tylko tego, no tą wódkę, czy tamtego drinka, to tam byście nie pili. Więc to było przyjemne, a jeżeli chodzi o granie, to braliśmy ileś tam pieniędzy, powiedzmy 100 dolarów po 50 na główkę i to jak żeśmy przegrali, to przegrali, a jak wygrali, to byliśmy zadowoleni. I to był po prostu koszt wyjazdu, żeby się po prostu posiedzieć sobie przy muzyce na żywo, żeby się przejechać. W New Jersey jest bardzo fajny, z Nowego Jorku się jechało, ja wtedy mieszkałem zresztą w New Jersey przez jakiś czas, więc tam się jedzie bardzo ładnie, takim system jest szybkich dróg, że to było szybko, wygodnie i przyjemny po prostu wieczór, żeby coś innego robić, żeby sobie tam na deptaku pochodzić, bo kasyna w Atlantic City są położone tuż nad oceanem, więc jak się pojedzie troszkę wcześniej, to najpierw jest świetny spacer po tym deptaku, a potem, tak jak mówię, usiąść sobie przy wódeczce, czy przy winku, czy przy czymś, przy piwku, posłuchać na żywo muzyki i ewentualnie pograć trochę. Więc nigdy ten nałóg mnie nie wciągnął i mówię, jeżeli ogólnie macie jakiekolwiek nałogi do hazardu, czy do jakiekolwiek, łatwo popadacie w nałogi, raczej bym polecał nie próbować ani razu tego robić. No co się stało przez te wszystkie lata, mówię, patrząc w kilka dni wstecz, jak teraz wygląda System w kasynie, no więc tych szefów za stołami nadal są, obserwują takim czułym okiem dokładnie tych grających. No ale zauważyłem, że to kasyno przy tych stołach z ruletką były wszystkie stoły, a nie było ich dużo, były dokładnie obsadzone, znaczy grających było bardzo dużo. Tak dużo, że te wszystkie miejsca nie dość, że były zajęte, to jeszcze na zewnątrz jedna czy dwie osoby stały i no, każdy tam ma inne żetony, ale jest dużo grających. Kiedy jest dużo grających, to jest ciężej im od razu wyłapać takiego człowieka jak ja, no, który tam jakiś system stara się wprowadzić, co jest ulepszeniem dla mnie. To ulepszenie już zauważyłem, kiedy to było w 2001, to było zaraz po 9/11, byliśmy w Atlantic City, w Las Vegas z moimi synami i więc wtedy to już było ulepszenie, bo są teraz komputerowe systemy połączone przy stole ruletkowym, no i wtedy były po prostu takie, nazwijmy to pałeczki, i było widać, jakie kolory wychodziły przez ostatnich 10 obrotów tą kulką, więc takie granie na kolor było bardzo, bardzo fajne, jeżeli chodzi o mnie, bo zamiast w Las Vegas, zamiast obstawiać podwójnie, kiedy przegrywałem, po prostu bardzo delikatnie, delikatnie, bardzo ostrożnie wybierałem kolor i zazwyczaj nie musiałem drugi raz obstawiać, bo za pierwszym razem wygrywałem, gdyż czekałem na przykład, kiedy czerwony wyszło 8-9 razy. Mówię, trzeba dużo cierpliwości, ale czasami wychodziły tak długo pod rząd jeden kolor, no i wtedy ta szansa, że wyjdzie czarne, pomimo że matematycznie jest zawsze pół na pół, to jednak chyba 4 czy 5 razy wygrałem, obstawiając właśnie tylko w ten sposób, po prostu taką nudną obserwacją tego, co się działo poprzednio i żeby postawić na następny kolor, który wyjdzie. W Las Vegas obstawiałem większe sumy, zazwyczaj tylko jeden raz, a dużo i po prostu odchodziłem od stołu i dalej nie grałem. Moi chłopcy byli <laughs> naprawdę zaskoczeni, że tak łatwo wyglądało to łatwo. Zbierałem te pieniądze, no ale nie stawiałem na... No, prosili mnie, żebym za nich stawiał. Niestety nie obstawiam cudzych pieniędzy, no i tak jak mówię, nie chciałem uczyć ich hazardu i tam przyzwyczajać do takich łatwych, by się zdawało, pieniędzy, które zazwyczaj się kończą klęską, bo mimo wszystko, jeżeli dłużej pogramy, a pamiętajcie, że czym dłużej jesteśmy w kasynie, tym nasze szanse rosną co do przegranej. Każda minuta to jest większa szansa, że kasyno od was coś weźmie. Więc jeżeli widzicie wygraną, no i jeszcze raz wrócę do tego ostatniego pobytu, jeżeli widzicie wygraną, musicie odejść od stołu jak najszybciej, kiedy spełnicie taki swój jakiś wymarzony czy taki wymyślony limit, ile wy chcecie z tego kasyna wynieść. A jeżeli przegracie, no niestety trzeba się z tym pogodzić i możecie zanieść do kasyna tylko tyle pieniążków, ile ich jesteście gotowi stracić. No więc co teraz się stało jeszcze, co jest ulepszone, jeżeli chodzi o kasyno? No więc fajnie było, że natłok był ludzi, że było dużo ludzi, można było się ukryć. A drugą rzeczą jest teraz te komputerowe systemy nie tylko pokazują, jakie ostatnie numery wyszły, czyli nie tylko 10, tak jak było w Las Vegas. Teraz chyba było z 25 numerów pod rząd, można było widać i kolor, i numer na pałeczce z boku i oprócz tego był ekranik i pokazuje wam chyba 6 albo 8 numerów, które najczęściej wychodzą i chyba 6 albo 8 numerów, które najrzadziej wychodzą. Także tą przeciętną komputer wam już wylicza, nie musicie długo stać i się przyglądać. Wystarczy rzucić okiem i widać, co są tak zwane ciepłe, a zimne numery, co dalej nic nie gwarantuje, ale jeżeli chodzi o kolory, no jednak mi się zawsze wydaje, że tu jest szansa ich przechytrzyć. Więc stawiałem czarne, czerwone, stawiałem, aha, co jeszcze mają w systemie tym, żeby zabezpieczyć się przed takimi podwójnym stawianiem, kiedy się przegrywa. Więc ten górny limit był chyba 200 dolarów, na 200 dolarów był chyba na stole, a ten najniższy był chyba 20, tak mi się zdaje. Także wiecie, ta przerwa pomiędzy najniższym a największym limitem zawęża waszą szansę, żeby się odegrać. Także gdybyście pod rząd kilka razy przegrali, no kasyno zaczyna was pokonywać, bo nie możecie odbić się od tej swojej przegranej. Także ewentualnie mówię, jak się tam trafią zera kasynu albo traficie w te kolory, to raczej was oskubią. I czego się, tak jak mówię, lepiej się spodziewać takiego rezultatu niż tego, że wygracie. No mówię jeszcze raz, w moim wypadku ja stawiałem po 25 dolarów na kolor, no i podwajałem przy przegranej do 50, a potem do 100, bo zdarzyło się, że dwa razy przegrałem pod rząd, ale kiedy... Aha, i obstawiłem też chyba dwa razy po prostu na 4 cyfry, tak, dodatkowo przez to, które tamte cyfry częściej wychodziły i wam powiem, że w obydwu wypadkach udało mi się wygrać i w tych kolorach dosyć szybko zacząłem zbierać pieniądze i tak samo na cyfrach tych czterech, chyba z trzech obstawień raz trafiłem, więc było troszkę wygranych i jak już osiągnąłem no tam jakąś pulę wygranej, po prostu przestałem grać. No na tym polega właśnie wygranie. Dla mnie było za szybko, chciałem dłużej sobie pograć, ale jak jest szczęście, to najlepiej odejść od stołu w tym czasie, kiedy się ma szczęście, a nie w tym czasie, kiedy już jest pusta kieszeń i musimy odejść. Więc to jest ten system właśnie podwajania przy przegranej, najlepiej przy jednym zerze tylko i wycofywaniu się za każdym razem, kiedy wygracie i obstawianiu najniższej stawki. Jest to takie dosyć solidne, nudne granie w ruletkę i tak jak mówię, w moim wypadku do tej pory no takie bardzo szczęśliwe, bo Przez te wszystkie lata, które próbowałem, mówię, ostatnio długo nie grałem, bo w Las Vegas przecież byliśmy 20 coś lat temu i od tego czasu byłem chyba tylko w Atlantic City raz albo dwa, a potem już teraz dopiero tutaj w Virginii byłem, także nie, no mówię, nie jestem gamblerem, nie jestem hazardzistą, nie polecam tego, uważam, że to naprawdę jest strata pieniędzy, no chyba że potraficie to opanować i że to jest tylko dla zabawy i no i takie stawiacie sumy, które możecie przegrać. Więc tyle będzie o hazardzie. W związku z tego pytania <laughs> no, opowiadam jeszcze raz chyba to, co już kiedyś raz opowiedziałem o tym, jak z tym bratem żeśmy próbowali w Atlantic City wygrać. To w tamtym wcześniejszym, chyba styczniu czy z lutego tego roku video nie opowiadałem o Virginii, bo w Virginii byłem dopiero co kilka dni temu, więc to jest nowe doświadczenie. No i właśnie ten ekran z numerami jest bardzo taki fajny i pomocny według mnie, gdzie staram się właśnie tą intuicję używać co do tych kolorów do stawiania i no i czasami na te ciepłe numery, tylko mówię, nie stawiam na 1, stawiam na 4 zazwyczaj numery, bo naprawdę 1 do 38 szansa jest dosyć ciężka do trafienia, no i wtedy taki hazard się robi po prostu takim łutem szczęścia, który zawsze kasyno ma przewagę nad wami. Sąsiad mi zaczyna coś tam robić obok, więc jakieś hałasy wam dochodzą, więc będę kończył. Było dzisiaj o kasynach. Jeszcze raz powiem wam, że jeżeli potraficie opanować hazard i robicie to dla rozrywki, to może być bardzo przyjemne, ale nie polecam nawet zaczynać, bo to niemalże jak z narkotykami. Są niektóre tak uzależniające, że wystarczy jeden zastrzyczek i człowiek jest do końca życia uzależniony, więc pójdźcie po rozum do głowy, popatrzcie, co się innym ludziom przydarza w życiu, no i po prostu trzeba unikać takich pokus i mówię, no, mówię o tym, co mi się udało akurat szczęśliwie na małą skalę, ale nie chcę was zachęcać do próbowania systemów, czy w ogóle do grania, czy odwiedzania kasyn. Miałem okazję też być w Monte Carlo. No, jeszcze tam ciężej wygrać niż gdziekolwiek indziej. Tu amerykańskie kasyna mają w pewien sposób narzucone, ile tam muszą dać wygranych na iluś grających, także tam jest jakaś szansa w tych maszynach nawet wygrać, no ale ruletka się rządzi swoimi własnymi prawami, 36 numerków, do tego dochodzą te dwa zera, to jest 1 do 38, żeby trafić, jeżeli obstawiacie na numer, więc wasze szanse są raczej znikome. No i jak popatrzycie, ile ten dealer tam, ile ten krupier zbiera pieniędzy do koszyka za każdym razem, ile tych tokenów odpada, to się odechciewa grać. No, sąsiad mi zagłusza, będę chyba kończył.
Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam życzę. Jeszcze raz mówię, strońcie od jakichkolwiek nałogów. Wszystkie nałogi są nałogami, co oznacza, że mają jakiś tam negatywny wpływ na Wasze życie. Więc jeszcze raz proszę z ziarką soli to wziąć, co mówię. I mówię, ale jak jesteście i chcecie mieć rozrywkę i chcecie tam wziąć parę groszy, może jak Wam się uda od kasyna, no to polecam ten właśnie system. No jakby to było niezrozumiałe albo niewyraźne, napiszcie w komentarzach, to wejdę więcej. A no, jeszcze chciałem coś opowiedzieć. <laughs> Sąsiad obcina gałęzie, przepraszam bardzo za przerwy. Chciałem Wam opowiedzieć też taką wesołą dosyć sytuację, kiedy po 11 września, po tym ataku bombowym na World Trade Center, właśnie lecieliśmy do Las Vegas, no i czekając na samolot przyszli arabscy i piloci i arabska taka klientela szła do samolotu. Myśleliśmy, że do naszego, do tego Las Vegas. I moi synowie oczy otworzyli szeroko. No taki był wtedy panika siana wśród publiki, wśród społeczności. Ja od razu to ugasiłem, mówię, jakby chcieli nas tam rozwalić w samolocie gdzieś, no to by nie dawali i pilotów, i pasażerów, to po prostu jakieś arabskie linie leciały i stąd byli tacy klienci, a my lecieliśmy amerykańskimi i nie było tam <laughs> nikogo, który by tak wyglądał podejrzanie, powiedzmy, jak na tamte czasy. No, taka chwilka o kasynie, o hazardzie. No i to na dzisiejszy dzień <laughs> będzie tyle. Mam nadzieję, że jesteście w dobrym zdrowiu. Mam nadzieję, że będziecie mieli siłę i czas, żeby używać życia tak, jak ja się staram używać. No i tam znajdowali sobie cele w życiu, bo bardzo fajnie jest mieć albo hobby, coś, jakieś zainteresowanie, żeby wypełnić sobie swój czas, no albo cel obrać w życiu jakiś, żeby dążyć do czegoś, bo wiecie, to czasami nawet to oczekiwanie dojścia do celu może być bardziej podniecające niż sam cel i bardziej ekscytujące, jeżeli chodzi o drogę do osiągania celu. Różnie bywa, no ale jest fajnie mieć to i no i tak troszkę to nas trzyma młodymi, kiedy ciągle coś mamy jeszcze do zrobienia, do zdobycia, a kiedy nie jest to obowiązkiem, to wtedy się staje przyjemnością i wtedy ten cel jest naprawdę przyjemny do osiągnięcia, bo nikt was nie nadzoruje, nikt wam nie każe, nie ma na to żadnych reguł i w tym jest cała przyjemność. No, takimi słowami na dzisiaj, ten piękny, słoneczny dzień. North Carolina jest przepiękna. Co prawda założyłem sweterek, bo rano było troszeczkę chłodniej, ale już się ociepliło, a siedzę przy kawie, przy drugiej już kawie, przyznam się, i opowiadam wam o tym kasynie po tym wyjeździe i po tym jednym pytaniu. Mam nadzieję, że nie zanudzam. Mam nadzieję, że ci, co oglądali ten poprzedni odcinek, znajdą ten też jako interesujący, chociaż niektóre historie się w nim powtarzają, no bo opowiadam z życia i z własnych doświadczeń i tak jak mówię, zawsze powtarzam, są to subiektywne odczucia i doświadczenia i każdy może mieć swoje zdanie, no a takie jest moje, a ja do was z serduszka i to, co uważam za prawdę i tylko prawdę. Trzymajcie się, życzę zdrowia i miłości w życiu.